Dzień dobry, dzień dobry, witam Was ponownie na bikeshow.cc i dzisiaj wracamy do tematu okularowego, ale dzisiaj nie będzie o tripoucie. Zmieniamy trochę pułapy cenowe, zmieniamy zupełnie klimaty i będzie dzisiaj o okularach, o które też często ostatnio pytacie, bo je po prostu widzicie na filmikach. Czyli dzisiaj opowiemy sobie o modelu POC Will, który widzicie właśnie na załączonym obrazku. I lecimy sobie gdzieś na dobrą kawkę i chyba w takiej konwencji będziemy w ogóle w przyszłości rozmawiać o okularach, więc opowiem Wam nieco o tym, co to za oksy, skąd się u mnie wzięły i co o nich myślę.
Where do you go to sleep at night? Say it ain't so. Please say it ain't so. Where do you go for divine delight? Is it someone I know? Someone from before? Oh, I know you so well, and I know how it feels when we fall. You're drifting away, and the wounds have turned into scars.
Przez to lustro to nam się chyba dzisiaj nic nie ukryje przy nagrywaniu tych okularów. Kawka jest, siedzimy, no to parę słów o tym, co to, dlaczego, po co, jak. Generalnie ja mam tak, jeżeli chodzi o okulary rowerowe i okołorowerowe, że zawsze na rowerze używam dwóch par okularów, co pewnie dobrze wiecie, znając mnie, czy z dobrych rowerów, czy tutaj właśnie z bikeshow. Zawsze jedne są okulary takie typowo bardzo, bardzo sportowe, a drugie okulary, których używam, to modele, które mają sportowy rodowód, natomiast mają taki dużo bardziej, powiedziałbym, lifestyle'owo codzienny wygląd i używam ich w różnych okolicznościach. Najczęściej tego typu okularów używam wtedy, kiedy wyjeżdżam sobie gdzieś samolotem, gdzie nie wiozę ze sobą roweru i wiozę ze sobą maksymalnie mało rzeczy, ale wiem, że gdzieś tam będę przy okazji jeździł rowerem, więc biorę sobie po prostu jedne okulary, w których będę mógł chodzić, jeździć samochodem, ale też pójść na rower i pojeździć na rowerze w komfortowy sposób, czyli oczekuję, powiedzmy, trochę bardziej cywilnego wyglądu, ale przy tym wszystkim oczekuję pewnych właściwości okularów na poziomie dobrych albo bardzo dobrych okularów sportowych i wbrew pozorom jest to na rynku osiągalne, jest to możliwe. Do tej pory używałem okularów Alba Optics ANVMA i bardzo je lubiłem, aczkolwiek muszę przyznać, że zakatowałem je już w taki sposób, że pojawiła się perspektywa ich wymiany. Mogłem wziąć kolejne ANVMA z Alby, ale stwierdziłem, że czymże byłoby nagrywanie po raz kolejny tego samego i testowanie tego samego po raz wtóry, kiedy można było spróbować czegoś nowego. No i tak trafiły do mnie Poki Will, które tu widzicie. To są okulary, które sam kupiłem, bo mnie po prostu zaciekawiły. Kosztują Ponad 400 albo 500 zł, w zależności od tego, za ile je znajdziecie. No i są okularami, jeżeli chodzi o kwestie wizualne, jak widzicie, nawiązującymi do powiedzmy aktualnych trendów, jeżeli chodzi o design okularowy. Są różne wersje, jest też wersja całkowicie czarna, ona wygląda dużo bardziej subtelnie, wtedy macie czarne ramki, czarne szkła i one tak bardzo powiedzmy się nie rzucają w oczy jak te lustrzane szkła, w których się wszystko odbija, jak widzicie. To są okulary, które łączą bardzo dobre sportowe szkła z optyką Carla Zeissa, właśnie z takim cywilnym wyglądem, ale warto zastrzec, że ten cywilny wygląd ma pewne cechy, które sprawiają, że te okulary są spoko, jeżeli chodzi o sport. Przede wszystkim dlatego, że te ramki są dość wytrzymałe i powiedziałbym dość elastyczne, a dodatkowo, jak widzicie, noski są pokryte taką gumą, która sprawia, że te okulary nam się nie ześlizgują z nosa i to faktycznie działa. Naprawdę patrzy się bardzo dobrze. Optyka jest bardzo dobra. Optyka jest moim zdaniem na poziomie Alby, ale też mnie to nie dziwi, bo Alba też ma optykę Carla Zeissa, więc jeżeli chodzi o tego typu aspekty, spodziewałem się, że będzie bardzo dobrze. Bardzo, bardzo dobry kontrast, bez takiego chamskiego przyciemniania, które znamy z tanich okularów. Kiedyś trzeba będzie w ogóle chyba zrobić odcinek o tym, czym się różnią okulary tanie od okularów droższych i właśnie o tym aspekcie ochrony przed słońcem i ochrony naszego wzroku bez takiego totalnie chamskiego przyciemniania sobie porozmawiamy. Jeżeli chodzi o wygodę, spoko, dobrze leżą na twarzy. Warto pomyśleć o tym, żeby sobie je dobrze do twarzy dopasować. Mi pasują bardzo, jeżeli chodzi o wygodę. Dla mnie są nawet wygodniejsze niż ANVMA od Alby. Muszę to przyznać obiektywnie z tego prostego względu, że mam wrażenie, że leżą mi na twarzy pewniej. Są trochę cięższe, są mniej gumowate niż ANVMA, co oczywiście ma swoje minusy, bo przez to są może trochę mniej wytrzymałe, bo są takie bardziej sztywne, ale leżą po prostu wygodniej. Spokojnie założycie je na paski kasku, nie ma z tym żadnego problemu. Plusy i minusy, bo to jest ważne. Jeżeli chodzi o plusy, na pewno to, że po raz kolejny są to okulary, które sprawdziły się w mojej koncepcji, konwencji właśnie takich drugich okularów, które są dobre i na rower, i do chodzenia, bo są bardzo wygodne, fajnie się jeździ na rowerze, bardzo dobrze się prowadzi samochód, świetny kontrast, czyli również przy zachmurzonym niebie patrzy się bardzo, bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o wygląd, kwestia względa. Dla mnie może na początku wydawała się trochę zbyt odpustowe z tymi szkłami. Może wolałbym następnym razem trochę mniej rzucające się w oczy. Natomiast wersja czarna mi się po prostu nie podoba. Gdyby była brązowa z innymi szkłami dostępna, kiedy ja je kupowałem, to pewnie bym ją wybrał. Natomiast szkła są bardzo, bardzo dobrej jakości. Samo wykonanie okularów też moim zdaniem jest spoko. Jeżeli chodzi o minusy, to takie rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, jeżeli chodzi w ogóle o koncepcję tego typu okularów, bo jeżeli zastanawialiście się właśnie nad jazdą na rowerze w takich okularach trochę bardziej lifestyle'owych i codziennych, to dla mnie największym problemem i różnicą jest to, że przez to, że nie mamy jednej szyby, jest dużo większe ryzyko wpadania nam właśnie do oczu tędy owadów, muszek i wszelkiego rodzaju paprochów. Jednak w Albach, w Deltach, gdzie mam jedną dużą szybę, jest dużo mniejsze ryzyko wpadnięcia czegoś tędy po prostu. Może nam oczywiście coś wpaść czasami od boku, jak mamy wyjątkowego pecha, ale generalnie takie duże okulary sportowe lepiej nam chronią oczy. Tutaj jest tym gorzej. Podobnie jeżeli jeździmy rano, wieczorem, w zimnym powietrzu, mocno wieje, to oczywiście tego typu szkła, tego typu wielkość szkieł nie chroni nas tak dobrze przed łzawieniem i warto to też wziąć pod uwagę. Jeżeli chodzi o kwestie wizualne, to już jest kwestia uznaniowa. Ja ogólnie rzecz biorąc kiedyś miałem duży problem z firmą POC i dalej trochę mam, bo kojarzy mi się z pewnego rodzaju podejściem do kolarstwa, które chyba nie do końca mi odpowiada, ale wiecie, trzeba czasami próbować nowych rzeczy i zmieniać zdanie. Nie wiem, czy zostanę przy marce POC, jeżeli chodzi o wybory, natomiast chciałem się przekonać, jak to jest faktycznie z jakością tej firmy, czy to jest tylko marketing, czy jest w tym trochę takiego faktycznego, jakościowego podparcia. Jestem z tych okularów zadowolony. One akurat mi się spodobały, jest mi w nich dobrze, natomiast jeżeli chodzi o takie typowo sportowe okulary, dalej designersko i ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o filozofię firmy, zostanę na pewno przy Albie.